Dziś ciebie i męża na pewno przepełnia radość tak wielka, gdy ton wybił kościelny dzwon, wnet organy też brzmią, lecz głośniejsze jest bicie serca i słyszysz lekkie fałszowanie księdza, potem krzyk toastu, bo okazja wielka. Wreszcie zabrzmi żwawy rytm oberka, a przy barszczu pierwszy ptak zaćwierka. W ten dzień tyle jest brzmień, że trudno spamiętać, trudno spamiętać. Jest kilka takich dźwięków, które dobrze znasz i które na pewno pamiętasz. Jak na przykład Mendelssohna marsz i pierwszy płacz twego dziecka. Był też taki jeden moment nasz, kiedy kilka strasznie durnych fraz nuciłyśmy najpierw w półszeptach, a potem grałyśmy na instrumentach. I choć wirtuozeria tego była raczej mizerna, czy to pamiętasz, jak grałyśmy na butelkach? Na, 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 na.